Ten kanał istnieje dzięki pasji i wsparciu naszych patronów. Jeżeli i ty chcesz dołączyć do tego grona, możesz wesprzeć nas na patronite kropka pl łamane na Alan Paczuszka Historię. Dziękujemy za twoje wsparcie. Nad kremlowskimi murami unosiła się mgła, gęsta, niemal lepka, niosąca ze sobą ciężar minionej zimy. Lód na rzece Moskwie kruszył się powoli, a pierwsze oznaki wiosny próbowały przebić się przez zimową szarość. W powietrzu było czuć jednak coś więcej niż nadchodzącą odwilż. Wśród korytarzy władzy krążyła napięta, niemal namacalna atmosfera niepokoju. W sercu sowieckiego imperium za grubymi murami daczy w Kuncewie leżał człowiek, którego imię wywoływało drżenie u milionów. Józef Stalin, wódz, dyktator, demiurg komunistycznego terroru teraz był tylko ciałem bezwładnie rozciągniętym na podłodze w skromnym pokoju. Jego potężne imperium, które stworzył żelazną ręką, trwało w nieświadomości, że jego serce właśnie zwalniało, a za chwilę najbliżsi współpracownicy niczym hieny rzucą się do walki o władzę po Stalinie. Dzień wcześniej, wieczór dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Na długim stole w jadalni daczy w Kuncewie, przykrytym białym obrusem, rozstawiono półmiski z jedzeniem i karafki pełne alkoholu. Stalin, jak zwykle, trzymał się swoich przyzwyczajeń. Uwielbiał tradycyjne gruzińskie potrawy i niechętnie jadał kuchnię rosyjską, którą uważał za zbyt prostą i ciężkostrawną. Zgodnie z jego upodobaniami na stole znalazły się szaszłyki z jagnięciny, mocno przyprawione czosnkiem i kolendrą, kawałki kurczaka w gęstym orzechowym sosie oraz haczapuri, placek wypełniony roztopionym serem, który Stalin często przegryzał między kieliszkami wina. Podano także solone pomidory, które uwielbiał, a które miały równoważyć smak ciężkich potraw. Do tego marynowane grzyby, kawior na czarnym chlebie, a także pikantne ogórki kiszone. Prócz różnorakich dań na stole nie mogło zabraknąć alkoholu, wina i wódki. Stalin był wielkim miłośnikiem słodkich czerwonych win, nie stroniąc jednak od mocnej wódki. Jednak Stalin, jak wszystko w jego zachowaniu, to również było elementem gry. Sam nigdy nie pijał tak dużo jak jego goście, zaś zwyczajem stało się już, że Stalin wymuszał na biesiadnikach kolejne toasty. Wódka płynęła strumieniami, a goście Stalina pili z przymusu.
Niewypicie toastu mogło zostać uznane za oznakę nielojalności. Nikita Chruszczow wspominał po latach, że Stalin stosował bardzo prostą, ale skuteczną metodę. Kazał swoim współpracownikom pić coraz więcej, podczas gdy sam dyskretnie rozcieńczał swój alkohol wodą. Dzięki temu zawsze pozostał w pełni świadomy, podczas gdy jego towarzysze coraz bardziej tracili kontrolę nad sobą. To nie była tylko kolacja, to był teatr władzy. Beria, Chruszczow, Malenkow i Bułganin jedli i pili, ale każdy z nich czuł ciężar atmosfery tego spotkania. Nikt nie wiedział, czy Stalin w środku uczty nagle nie zmieni nastroju i nie zacznie oskarżać któregoś z nich o zdradę. Nie można było odmówić jedzenia, nie można było odmówić picia, nie można nawet było okazać zmęczenia. Chruszczow wspominał, że mimo luksusu, mimo obfitości jedzenia i alkoholu, nikt przy tym stole nie mógł czuć się komfortowo. Każda kolacja mogła być ostatnią, a każda chwila nieuwagi mogła kosztować życie. Nikt też nie wiedział, że była to ostatnia uczta Stalina. Tego wieczoru jednak pili wyjątkowo długo, bo aż do szóstej rano. Gdy uczta wreszcie dobiegła końca, Stalin udał się do swojego prywatnego skrzydła w daczy w Kuncewie. Ochrona jak co noc czekała na dźwięk dzwonka, który oznaczał, że wódz wstał i jest gotów do rozpoczęcia dnia. Jednak tym razem dzwonek nie zabrzmiał. Mijały godziny, a w rezydencji panowała złowroga cisza. Ochroniarze czekali. Każdy z nich wiedział, że obudzenie Stalina bez wyraźnego polecenia mogło skończyć się tragicznie. Nawet jego najbliższa służba doskonale pamiętała przypadki, gdy ktoś ośmielił się wtargnąć do jego pokoju nieproszony i już nigdy nie wrócił. Minęło południe, minęła godzina osiemnasta, a światła w apartamentach Stalina nadal się nie zapaliły. Ochroniarze zaczęli wymieniać nerwowe spojrzenia, ale wciąż nikt nie odważył się tam wejść. Dopiero około godziny dwudziestej drugiej, gdy do daczy przybył kurier z dokumentami z Komitetu Centralnego, ktoś musiał coś zrobić. Jeden z ochroniarzy wziął papiery i z duszą na ramieniu wszedł do prywatnych pomieszczeń Stalina. Ten nie znalazł go w sypialni. Stalin leżał na podłodze w małej jadalni niedaleko stołu, przy którym często jadał samotne kolacje. Był wciąż w piżamie, jego ciało wydawało się bezwładne, ale kiedy ochroniarz się zbliżył, dyktator podniósł na niego wzrok.
Próbował coś powiedzieć. Jego usta poruszały się w nieskładzie, ale żadne słowa nie padły. Ochroniarz w panice podbiegł do niego i pomógł ułożyć go na pobliskiej sofie. Wkrótce przybyli pozostali strażnicy, ale nikt nie wiedział, co robić. Stalin oddychał, a jego oczy były otwarte, ale nie mógł mówić ani poruszać się w pełni świadomie. To mogło oznaczać jedno. Prawdopodobnie doznał wylewu krwi do mózgu. Ale mimo wszystko nikt nie wezwał lekarzy. Strach przed reakcją Berii był większy niż strach o życie wodza. Z czasem zdecydowano się zadzwonić do Ławrenti Berii, człowieka, który stał na czele tajnej policji i był jednym z najpotężniejszych ludzi w Z S R R. Ale Beria nie odebrał telefonu. Odezwał się dopiero po dwóch godzinach i nakazał, by nikogo nie informować i nie wzywać lekarzy. Była już trzecia nad ranem, gdy Beria wreszcie przybył do daczy w Kuncewie w towarzystwie Georgija Maleńkowa. Stalin nadal leżał sparaliżowany, ale oddychał. Beria podszedł do niego i według niektórych relacji nazwał go starym durniem, jakby próbował zbagatelizować sytuację. Po krótkiej chwili po prostu wyszedł z pokoju, nie wydając żadnych rozkazów dotyczących leczenia Stalina. Wódz spał, a reszta jego otoczenia zaczęła kalkulować. Jeśli Stalin naprawdę umiera, oznaczało to jedno. Rozpoczynała się walka o władzę. O świcie drugiego marca do Kuńcewa przyjechał Wiaczesław Mołotow, a za nim sam Nikita Chruszczow. Dopiero wtedy podjęto decyzję o sprowadzeniu lekarzy, ale ci, którzy zostali wezwani do daczy, drżeli ze strachu. Nie mogli w pełni zbadać pacjenta, ich ręce trzęsły się tak bardzo, że nie byli w stanie poprawnie zmierzyć mu ciśnienia. Każdy z nich wiedział, że jeśli Stalin wyzdrowieje, może uznać ich za winnych jego osłabienia. Wielu lekarzy w Z S R R kończyło w łagrach lub pod ścianą egzekucyjną za złe diagnozy. A Stalin wciąż był żywy, choć jego stan się nie poprawiał. Beria widział w tym swoją szansę. Nie naciskał na leczenie, wręcz przeciwnie, możliwie długo zwlekał. Chciał przejąć władzę, ale do tego potrzebował, by Stalin umierał powoli, a nie cudownie ozdrowiał. Chruszczow miał inne plany. Wiedział, że Beria może przejąć kontrolę nad państwem, dlatego w kuluarach zaczął zbierać poparcie przeciwko niemu. Beria planował wynieść Maleńkowa na szczyty władzy, a samemu rządzić z tylnego fotela, ale Chruszczow powoli zaczynał realizować swój własny scenariusz. Przez całą noc z czwartego na piątego marca stan Stalina pogarszał się.
Lekarze, choć w końcu zaczęli go leczyć, byli bezradni. Puls miał nieregularny, ciśnienie krwi wciąż rosło, a każdy jego oddech był coraz płytszy. W pewnym momencie zaczęła się gorączkowa walka o jego życie, choć tak naprawdę nikt już nie wierzył w jego powrót do zdrowia. W południe zwymiotował krwią i zaczął się wyraźnie dusić. O godzinie piętnastej trzydzieści Stalin przestał reagować na bodźce. Nie było już wątpliwości, zbliżał się jego koniec. Lekarze próbowali podtrzymać jego funkcje życiowe, stosując leki i sztuczne oddychanie, ale było to już jedynie odwlekanie nieuniknionego. Około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści jego oddech stał się nierówny. Świadkowie mówili, że jego ciało zaczęło nagle rzucać się w konwulsjach, a z ust wydobywał się chrapliwy, nieludzki dźwięk, jakby chciał coś powiedzieć, jakby próbował jeszcze walczyć. Ale organizm nie był już w stanie mu służyć. O godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt lekarze stwierdzają zgon. Stalin przestał oddychać. Według świadków w ostatnich sekundach jego twarz wykrzywiła się w straszliwym grymasie. Oczy, które przez dekady przenikały ludzi na wskroś, teraz były szeroko otwarte, pełne strachu. Jakby wódz w ostatnich momentach swojego życia zobaczył coś, czego bał się najbardziej. Jeden z obecnych wówczas lekarzy miał nawet zanotować w swoim pamiętniku:
Stalin umierał ciężko, walcząc o każdy oddech. A później nagle jego twarz przybrała wyraz czystego przerażenia. Nigdy nie zapomnę tego spojrzenia. Jakby ujrzał coś strasznego na tamtym świecie.
Było to symboliczne. Człowiek, który przez lata siał terror, w chwili śmierci sam wyglądał na przerażonego. Przez chwilę w pokoju panowała cisza. Lekarze i obecni przy Stalinie ludzie wymienili spojrzenia. Nie było płaczu, nie było lamentów, a każdy z obecnych wiedział jedno. Walka o władzę właśnie się rozpoczęła. Beria, Nikita Chruszczow, Mołotow i Maleńkow zrozumieli, że teraz trzeba działać szybko. Stalin był martwy, ale jego imperium trwało. A kto nim będzie rządził, zależało od tego, kto w ciągu najbliższych godzin i dni zdobędzie największe wpływy. Tymczasem w Moskwie wciąż nikt oficjalnie nie wiedział, że Stalin nie żyje. Wieść o śmierci dyktatora nie została podana od razu. Przez całą noc najwyżsi przywódcy Z S R R omawiali strategię. Co powiedzieć narodowi? Jak przekazać informacje o jego odejściu? Jak ułożyć nowy układ sił?
Dopiero szóstego marca rano około godziny czwartej T A S wydała oficjalny komunikat o śmierci Stalina. Wydrukowano go w gazetach i nadano w radiu. Obywatele Z S R R dowiedzieli się o tym dopiero rano szóstego marca, gdy w kioskach pojawiły się gazety z czarnym nagłówkiem. Józef Wissarionowicz Stalin nie żyje. Wieść o śmierci Stalina wywołała szok. W wielu miejscach ludzie płakali. Miliony obywateli Z S R R przez lata były poddawane propagandzie, która przedstawiała Stalina jako ojca narodu i nieomylnego przywódcę. Teraz ich świat legł w gruzach. Jednak nie wszyscy płakali ze smutku. Były też łzy ulgi. Dla milionów więźniów gułagów i tych, którzy żyli w strachu, oznaczało to koniec epoki terroru. W Moskwie zaczęły się przygotowania do pogrzebu. Ciało Stalina zabalsamowano i wystawiono na widok publiczny w sali kolumnowej w Domu Związków. Do miasta zaczęły napływać tłumy ludzi chcących pożegnać dyktatora. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku odbył się pogrzeb Stalina. Tłumy ludzi w Moskwie zgromadziły się na ulicach, by oddać mu hołd, ale organizacja uroczystości wymknęła się spod kontroli. Podczas ceremonii w tłumie wybuchła panika. Ludzie napierali na siebie, próbując dostać się bliżej trumny, a w wyniku zamieszania doszło do śmiertelnej tragedii. Według niektórych źródeł zginęły setki, a nawet tysiące osób stratowanych przez tłum. Ciało Stalina złożono w mauzoleum na Placu Czerwonym obok Lenina. Jednak już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, gdy Chruszczow rozpoczął politykę destalinizacji, podjęto decyzję o usunięciu jego zwłok z mauzoleum. Wówczas przeniesiono je na cmentarz przy murze kremlowskim i pochowano w znacznie skromniejszym grobie. Śmierć Stalina oficjalnie przypisano wylewowi krwi do mózgu, który miał nastąpić w nocy z pierwszego na drugiego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Jednak okoliczności jego agonii, opóźniona reakcja otoczenia i późniejsze wydarzenia sprawiły, że od dekad pojawiają się liczne teorie sugerujące, że jego śmierć mogła nie być w pełni naturalna. Jedną z najpopularniejszych teorii jest hipoteza, że Stalin mógł zostać otruty przez ludzi z własnego otoczenia. Głównymi podejrzanymi są Ławrenti Beria i Nikita Chruszczow, którzy mieli najwięcej do zyskania na śmierci dyktatora.
Według tej teorii trucizna mogła zostać dodana do jedzenia lub alkoholu podczas uczty z dwudziestego ósmego lutego na pierwszego marca. Stalin pił tego wieczoru sporo, jednak nie ma dowodów na to, by wcześniej uskarżał się na jakiekolwiek dolegliwości. Jeśli ktoś rzeczywiście podał mu truciznę, prawdopodobnie nie był to środek o natychmiastowym działaniu, lecz substancja, która wywołała wylew krwi do mózgu lub nagły skok ciśnienia, prowadząc do sparaliżowania organizmu. Niektórzy historycy sugerują, że mogła być to warfaryna, antykoagulant, który w odpowiednich dawkach może wywołać masywne krwawienia w organizmie, w tym wylew krwi do mózgu. Stalin mógł więc umrzeć w wyniku zawału, wylewu lub uduszenia krwią, a jego objawy, czyli częściowy paraliż bądź utrata mowy, były zgodne z tym, co się z nim działo przez kolejne dni. Nie ma jednoznacznych dowodów. Jednak to, że Beria zdecydowanie blokował wezwanie lekarzy i opóźniał wszelką pomoc, może wskazywać, że chciał mieć pewność, iż Stalin nie przeżyje. Niezależnie od tego, czy został otruty, czy nie, celowe opóźnienie w udzieleniu mu pomocy mogło przypieczętować jego los. Faktem jest, że Stalin przez ponad dwanaście godzin leżał sparaliżowany, a jego ochroniarze i służba bali się wejść do jego pokoju. Gdy w końcu go odnaleziono, nikt nie zadzwonił po lekarza. Beria nakazywał zwlekać. Nie pozwalał informować innych przywódców i dopiero po wielu godzinach, gdy było już jasne, że Stalin nie odzyska świadomości, wezwano lekarzy. To, że lekarze drżeli ze strachu, nie było przypadkiem. Stalin w ostatnich miesiącach życia prowadził brutalną kampanię przeciwko tak zwanemu spiskowi lekarzy kremlowskich, oskarżając żydowskich lekarzy o sabotaż i celowe trucie sowieckich przywódców. Wielu z nich trafiło do więzień, a część została zamordowana. Teraz, kiedy przyszło im ratować Stalina, bojąc się represji, mogli działać niepewnie, co dodatkowo pogorszyło jego stan. Ale bardziej znaczące jest to, że Beria i Chruszczow mieli powody, by opóźniać leczenie Stalina. Gdyby wyzdrowiał, prawdopodobnie dokonałby kolejnej czystki w partii, której ofiarą mogliby paść zarówno Beria, jak i Chruszczow. Stalin w ostatnich miesiącach życia stał się coraz bardziej paranoiczny. Planował nową falę represji, które miały objąć nie tylko lekarzy, ale i członków partyjnej elity. Niektórzy historycy twierdzą, że szykował wielką czystkę w K C na wzór tych, które organizował w latach trzydziestych, a jednym z głównych celów mógł być właśnie Beria.
W tej sytuacji zarówno Beria, jak i Chruszczow mogli dojść do wniosku, że pozwolenie Stalinowi na śmierć było najlepszym rozwiązaniem. Jedna z najbardziej kontrowersyjnych teorii mówi, że Stalin nie umarł z przyczyn naturalnych, lecz został zamordowany fizycznie. Według tej hipotezy, kiedy Stalin był już sparaliżowany i nieprzytomny, ktoś z jego otoczenia mógł go udusić, aby mieć pewność, że ten nie żyje. Niektórzy historycy sugerują, że Beria mógł wydać rozkaz zabicia Stalina, zwłaszcza jeśli ten zacząłby wykazywać oznaki poprawy. Jest kilka poszlak, które mogą wskazywać na taką możliwość. Stalin w chwili śmierci miał siną twarz i wykrzywiony grymas przerażenia, co może być oznaką nagłego uduszenia lub gwałtownego ataku serca. Brak autopsji, mimo że oficjalnie podano przyczynę śmierci jako wylew, nie przeprowadzono pełnych badań zwłok, co pozostawiło wiele pytań. Najbardziej skrajną wersją tej teorii jest hipoteza, że Stalin mógł zostać uduszony poduszką w swoim łóżku, gdy spał, aby nikt nie miał wątpliwości, że już nie wróci do zdrowia. Śmierć Stalina oznaczała koniec epoki terroru, lecz nie zakończyła bezwzględnej walki o władzę w Z S R R. Jego najbliżsi współpracownicy, zamiast opłakiwać wodza, natychmiast rozpoczęli brutalną rozgrywkę o schedę po nim i władzę nad Czerwonym Imperium. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wesprzyj nas na patronite kropka pl łamane na Alan Paczuszka Historię. Dziękuję, że jesteś z nami i doceniasz naszą pracę.